Cześć, pokażemy Wam dzisiaj, jak zbierać i rozpoznawać niektóre gatunki ziół. Nie wiem jeszcze, co uda nam się znaleźć, ale będziemy nagrywać, jak znajdziemy coś fajnego i ciekawego, żeby pokazać Wam, jak się różnią te, które są najczęściej na grupach mylone. Pamiętajcie tylko, że jeśli zbieracie zioła, to musicie je zbierać w miejscu, które jest z daleka od drogi, z niezanieczyszczonych terenów, z jakichś łąk, które macie pewność, że jest, są niepryskane. Za chwilę pokażemy jakieś pierwsze ziółka. Znaleźliśmy babkę, jedno z podstawowych i najbardziej e, lubianych ziół przez króliki, więc pokażemy Wam, jak wygląda. Bardzo łatwa, chyba najbardziej podstawowym ziołem do rozpoznania. Długie liście z długimi blaszkami. E, jeszcze nie kwitnie, jeśli będzie kwitła, to będą takie kwiatostany z e, taką jakby pałeczką e, na końcu. E, więc pozbieramy trochę dla naszych okienkowych głodomorów. E, Aneta, pokaż, do czego zbieramy zioła. Najlepiej, żebyście mieli ze sobą jakiś przewiewny koszyk, ewentualnie jakąś materiałową torbę. Nie zbieramy nigdy do reklamówek ani do niczego, co nie przepuszcza powietrza, bo zniszczycie sobie zioła. To jest babka lancetowata, czyli pierwsze podstawowe ziółko, które dziś pokażemy. Ale widzę, że oprócz babki mamy tu też na przykład gwiazdnicę pospolitą. To też jest ziółko, które może być podawane królikom. Też bardzo lubiane, też jedno, które można podawać codziennie. No i przy gwiazdnicy postaram się znaleźć za chwilę, z czym ją możemy pomylić. Gwiazdnica ma bardzo e, okrągłą łodyżkę i ma liście też takie mm, okrągłe. Łatwo ją rozpoznać. Masz zbliżenie, żeby było widać? Po takich charakterystycznych kwiatkach. Wyglądają jak dzwoneczki, e, jakie jeszcze się nie rozwiną. E, Jeśli pokażę, jeśli znajdę za chwilę jeszcze rogownicę, z którą można ją pomylić, to pokażę Wam, czym się różnią liście. Ale to będziemy nagrywać, jak znajdziemy gdzieś tutaj. Znaleźliśmy do porównania Wam jeszcze babkę szerokolistną, więc pokażemy. Możemy ją w sumie zebrać, bo akurat ją króliki jedzą. Pamiętajcie, że jeśli zbieracie zioła, to nie niszczcie przyrody, czyli nie zbierajcie czegoś, czego nie znacie i czego nie wiecie, czy zwierzaki mogą jeść, czy nie, bo bez sensu niszczyć przyrodę. Babka szerokolistna, tak samo jak babka lancetowata, ma bardzo długie te żyłki i różni się w zasadzie od listków dosyć, babki lancetowatej dosyć mocno. Ale obie mogą zjadać, więc nie ma problemu z tym, żeby zbierać jedną i drugą. Udało nam się znaleźć rogownicę do porównania, więc pokażemy Wam, tu mam zebraną gwiazdnicę.
I pokażemy Wam po listkach, że to są zupełnie inne roślinki. Znaczy zupełnie inne dla kogoś, kto umie je rozpoznawać, są inne, ale mogą się wydawać podobne. To jest gwiazdnica. Ma przede wszystkim właśnie te zwisające takie kwiatuszki i bardziej okrągłe listki. To jest rogownica. Jest bardziej mięsista, liście są bardziej, bardziej szpiczaste, e, są ciemniejsze, łodyżka nie jest taka delikatna i pusta w środku, e, nie wygląda tak jak taka rureczka. No niby bardzo podobne, te kwiatki też będą tutaj zwisać tak jak tutaj, więc tym się nie sugerujcie, że to jest jedyne, e, jedyna różnica, bo młoda rogownica tylko nie ma tych zwisających kwiatków. Natomiast właśnie widać różnicę chociażby przy liściach.
Też są omszone, nie?
Tak, są, no gwiazdnica też może być omszona, ale lekko, za to rogownica ma takie bardziej właśnie krótkie liście, e, które wyrastają tutaj prosto z łodyżki e, i jest taka ostro zakończona. Gwiazdnica ma zawsze listki takie bardziej okrągłe.
Te pręciki są bardziej takie wyraźne, nie?
Kolejną rośliną, którą znalazłyśmy, którą mogą jeść króliki, jest jasnota purpurowa. Jasnota jest e, dosyć łatwo rozpoznać, bo jest charakterystyczna, natomiast można ją pomylić z bluszczykiem kurdybankiem, można ją pomylić też z jasnotą plamistą, która jest trująca, więc przede wszystkim ta purpurowa e, zwykle ma końcówki takie e, bardziej bordowe, ma kwadratową, kwadratowy przekrój łodyżki, pusty w środku. I tą mogą króliki jeść codziennie. Możecie ją sobie zbierać, jeśli królik ma problemy albo ze stawami, albo z trzustką, z wątrobą. E, ogólnie jest też oczyszczająca organizm, więc jeśli znajdziemy do porównania bluszczyk kurdybanek, pokażemy Wam go dokładniej i pokażemy Wam, na czym polega różnica. Na razie zbierzemy trochę dla naszych tuśków. Znaleźliśmy bluszczyk kurdybanek, więc pokażemy Wam mniej więcej, czym się różni od jasnoty. Po pierwsze, jest zupełnie inny kształt listków. Po drugie, kwiaty są też zupełnie inne. Nie wiem, jak Wam to pokazywać, bo dla mnie one są zupełnie inne, ale widzę, że często są na grupie mylone. O, tak wyglądają i taka jest różnica. To nie jest ta sama roślina. Kolejną rośliną, którą możecie znaleźć gdzieś e, dziko rosnącą, są pędy malin. Jeśli są młode, nie mają jeszcze kolców. Łatwo je rozpoznać, bo liście są mięciutkie. Od spodu e, takie biało-srebrne. E, I jak będą większe, to będzie tutaj taki jakby meszek na spodzie, więc fajnie da się rozpoznać od na przykład kłujących jeżyn i można zebrać. Pamiętajcie, że nie ogołacamy całego krzaku, tylko urywamy po prostu z każdej gałęzi po jednej takiej wiązce listków. Wtedy ani krzak nie cierpi, ani nie zabieramy wszystkiego, żeby nie miał szans na to, żeby wypuścić owoce.
Dobra, znalazłyśmy fajne stanowisko, bo możemy Wam porównać dwie rośliny, które są nagminnie na grupach mylone. Różnica jest między nimi bardzo duża, bo jedno jest, może zaszkodzić królikom, drugie można podawać codziennie, więc pokażemy Wam, czym się różnią. To jest pięciornik i wrotycz. Na pierwszy rzut oka różnią się przede wszystkim kolorem, strukturą liścia i ogólnie pięciornik jest taki bardziej w dotyku taki miły, włochaty, bardzo delikatny. Natomiast wrotycz jest twardy, nie ma od spodu tego koloru. Pięciornik jest inaczej nazywany srebrnikiem, bo on ma właśnie taki srebrnawy kolor. No i w dotyku te liście są zupełnie inne. Ten jest taki jakby cały pokryty takim puszkiem, a te są po prostu gładkie, normalne, twarde liście. Póki są młode, rzeczywiście no, podobne są w kształcie dla kogoś, kto dopiero zaczyna przygodę z ziołami, może je pomylić. Natomiast później wrotycz rośnie bardzo wysoki i e, idzie bardzo w górę, e, a pięciornik e, rozrasta się raczej na boki. E, liście mogą też dorastać nawet do trzydziestu centymetrów, więc też mogą być dużo dłuższe, ale po prostu nie idzie w górę i nie idzie kwiat do góry, tylko będzie miał takie drobne żółte kwiatki e, przy samej ziemi. Pozbieramy tylko pięciornik dla dzieci, a wrotycz zostawiamy w spokoju. Znaleźliśmy jeszcze przytulię czepną, więc pokażemy Wam. To jest takie ziółko, które nie jest jakoś bardzo popularne, nie daje się go też jakoś bardzo często i w dużych ilościach, ale fajnie oczyszcza krew, więc jeśli macie królika, który jest na przykład po antybiotykoterapii, to można sobie je zebrać, żeby mieć w razie czego. Łatwo ją rozpoznać, bo jak sama nazwa wskazuje, jest czepna i się czepia wszystkiego, więc jak zobaczycie taką właśnie roślinkę z takimi rozetkowymi liśćmi, to to jest właśnie przytulia. Urwiemy parę dla naszych chorowitków. A obok od razu można zobaczyć, bo będziemy porównywać Wam z jasnotą białą za chwilę pokrzywę. Nie będę jej dotykać, bo parzy, a nie potrzebuję jej zbierać akurat w tym momencie. Jeśli zbieracie pokrzywę, to najlepiej zbierać młodą, nie może być jeszcze z kwiatami, więc nie może kwitnąć. Kwiaty u pokrzywy nie wyglądają tak jak u jasnoty, jeszcze w tej chwili nie kwitnie, więc Wam nie pokażę, ale to nie są takie typowe kwiatki, tylko po prostu takie kulki na końcu. I kwitnącej pokrzywy już nie zbieramy. Natomiast jeśli będziecie zbierać do momentu, kiedy kwitnie, to pamiętajcie, że nie podajemy takiej świeżej, parzącej, tylko musi albo mocno przywiędnąć, albo suszoną dopiero. Znaleźliśmy też dziką jabłonkę, więc chyba najbardziej proste do rozpoznania kwiaty. Jeśli nie jesteście pewni, jak wygląda kwiat jabłoni, to zobaczcie sobie na zbliżeniu, jak wygląda kwiat, jak wyglądają listki, żebyście nie zebrali niczego, co jest czymś, czego nie wolno jeść. Ogólnie jak nie potraficie zbierać ziół, to najlepiej się za to po prostu nie zabierać, ale jeśli chcecie się doszkolić, to zawsze można gdzieś tam wstawić zdjęcie i się upewnić. Są grupy zielarskie, jeśli chodzi o takie zioła, które są dla królików, to na naszej grupie, jeśli wpiszecie na Facebooku Edukacyjna Grupa Okienka Życia, to znajdziecie grupę, na której jesteśmy My, czyli okienko, i tam jak wstawicie jakieś zdjęcie i zadacie pytanie, czy króliki mogą to jeść, w odpowiednim poście, który do tego stworzymy, żeby się nie zrobił bałagan, to będziemy Wam mówić, czy to jest ta roślinka, czy nie. Pokażemy Wam jeszcze, jak wygląda podagrycznik. Bardzo fajne, podstawowe do podawania codziennego e, ziółko. E, zbieramy tylko do momentu, kiedy nie zakwitnie, więc pokażę Wam jakąś taką łodyżkę. Sprawdzimy, czy Aneta pozna, bo po zapachu można powiedzieć, jak to pachnie.
Jak marchewka.
Dokładnie. Jak natka marchewki świeżej, więc po zapachu można poznać. No i wezmę jakąś jeszcze taką grubszą łodygę, żeby Wam pokazać. Chociaż staram się zbierać młodsze listki, ale bardzo łatwo go poznać, ma trójkątny przekrój, przekrój łodygi. I w dotyku nawet jak tak dotkniecie, to tutaj zawsze jest prosty i tu jest taki trójkącik. Więc masz na zbliżeniu, widać? Trójkącik w środku. Ogólnie jeśli będziecie zbierać podagrycznik, to naprawdę trzeba bardzo uważać, żeby nie zebrać czegoś innego. Jest też dosyć taka charakterystyczna budowa tego liścia. Kurczę, nie chcę Wam teraz się bawić, bo chciałabym, żeby ten film był też dla dzieci, które się gdzieś tam chcą zająć zbieraniem ziół, więc nie chcę stosować jakichś takich bardziej e, naukowych terminów. Nie wiem, czy dzieciaki będą wiedziały, jak zacznę mówić o blaszkach, listkach, przylistkach i całej reszcie, więc spróbuję tak wytłumaczyć no, na chłopski rozum bardziej dla tych, którzy po prostu się na tym nie znają, jak to wygląda, ale zobaczcie sobie samą budowę listka, to jest bardzo taka charakterystyczna dla podagrycznika, czyli trzy listki na górze i dwa listki takie na dole i to jest cały liść na jednej łodyczce. To jest podagrycznik. Pokażemy Wam jeszcze jasnotę białą. Jasnota biała to jest roślina, która jest dużo wyższa niż jasnota purpurowa i właśnie na tej mogę Wam pokazać, bo nie, nie rośnie tutaj nigdzie w pobliżu jasnota plamista, żebym Wam pokazała, ale właśnie jeśli chodzi o wielkość, jest bardzo podobna do jasnoty białej, więc jeśli taką bardzo, bardzo wyrośniętą, wysoką znajdziecie jasnotę i będziecie myśleli, że to purpurowa, bo plamista też jest różowa, tylko ma po prostu na jednym z płatków plamki i ona jest trująca, nie wolno jej podawać, to takiej nie zbieracie. Jasnotę białą można też, niektórzy mylą, w sumie nie wiem, według mnie nie można, ale niektórzy mylą z pokrzywą. Nie jest pokrzywą, bo po pierwsze nie parzy, po drugie ma takie charakterystyczne białe listki, e, boże, kwiatki i pustą łodygę, taką bardziej kwadratową. Jak tutaj podotykacie, to ona jest jak kwadracik, ma po prostu takie. Pokażemy Wam jeszcze jedno z też najbardziej podstawowych ziółek do zbioru, który też wzbudza dużo paniki na grupach, że to nie mlecz, tylko mniszek, albo że to właśnie nie mniszek, tylko mlecz. Więc mniszka lekarskiego jest bardzo łatwo poznać, dlatego że tak, po pierwsze odróżniamy go po mleczu. Nie ma tutaj mlecza, natomiast rośnie nam piękny pod okienkiem przy chodniku, więc pokażemy Wam później różnicę. Ale tak, mniszek lekarski wyrasta z takiej rozety, każdy liść jest osobno od samej ziemi. Kwiaty są na takich pustych łodycz, łodyżkach rurkowych i każdy kwiatek rośnie osobno. Wygląda tak.
Powiedz, jak złapiesz ostrość. Taka rurka z mleczkiem w środku. No i listki, wiadomo, samych listków, jeśli nie jesteście pewni, nie potraficie ich rozpoznać, to samych listków też nie zbieramy, tylko poczekamy, aż zakwitnie. Liść tak samo w środku, łodyga jest pusta, taka rurkowata. Jeśli chcecie wykopywać korzenie, to albo wczesną wiosną, albo późną jesienią i też można je dokładnie oczyścić wodą i wysuszyć. Nazbieramy trochę dla naszych. Do porównania e, mówiliśmy, że pod okienkiem rośnie nam mlecz, więc zobaczcie sobie, że to wygląda zupełnie inaczej. Liście wyrastają z jednej długiej łodygi i rosną na e, około, a to jest mniszek, który wyrasta po prostu z rozetki. Oczywiście z takich miejsc absolutnie nie zbieramy ziół, a mlecza nie zbieramy w ogóle. I nasze dzisiejsze zbiory. Pewnie za jakiś czas nagramy jeszcze kolejny filmik, e, a teraz idziemy szykować dla dzieciaków jedzonki.